Dobrze, idziemy dzisiaj na wycieczkę kolejną. Dzisiaj będziemy nagrywać przy takim jeziorku na Walii. Oczywiście dzisiaj przyjechaliśmy ze znajomymi, tu na 3 kampery, bo w grupie jest raźniej, to jak najbardziej się podróżuje lepiej w grupie. Dobrze, a więc żeby dojść na to jeziorko, w ogóle trzeba zaparkować przy wiadukcie. Tutaj nie ma żółtych linii i w pewnym momencie się zaczynają żółte linie, to oczywiście nie parkujemy na żółtych i trzeba przejść na nogach kawałeczek, ale niedaleko. Dobrze, i podążamy tutaj za strzałeczkami. Tędy, koło tutaj takich domostw, ale już widać, że ewidentnie wchodzimy tutaj na ścieżkę prowadzącą do naszego pięknego jeziorka. Idziemy wzdłuż strumyka. Dzisiaj mamy dość nawet słoneczną, bo wyłania się to słonko, ale wieczną pogodę. Ale tak będzie pięknie, wiem o tym. Chodź. No, powoli, Majka, powoli. Good girl. Przy zbiorniku na wodę odpowiadasz za swoje bezpieczeństwo, na własną odpowiedzialność. Czekaj, czekaj, bo tutaj mamy takie piękne widoczki. Tu mamy mostek. Mamy taki strumyczek. Patrzcie tutaj. Strumyczek, mostek. I uwaga, tu jest miejsce kontrolne, druga metalowa bramka. I w jedną stronę możecie iść do góry na miejsca widokowe, żeby sobie popatrzeć na to jeziorko z góry, a tutaj przez strumyczek w prawo jest droga po to, żeby dojść pod samo jeziorko, do plaży jeziorka, tak? I tędy dzisiaj pójdziemy. Idziemy przez strumyczek. A więc dotarliśmy do tego naszego jeziorka. Ma piękny taki turkusowy niebieski kolor, a ponoć zawdzięcza to zielonym i niebieskim algom, które sobie tutaj żyją i one tutaj są. Dlatego tutaj jest odradzane wszelkie próby pływania. A szkoda, bo byłoby piękne też zdjęcie tutaj na wodzie. I też dla ludzi, dla zwierząt może być objawy takie jak wymioty, wysypki, jakieś takie małe takie rzeczy. Myślałem, o patrzcie, teraz przyświeciło słońce, jak to wygląda. No pięknie to wygląda, ale jest to małe. <laughs> Pierwsze, co tutaj zauważyliśmy, jak tu podeszliśmy, to jest to małe. To jest Nawet nie jeziorka, a sadzawka, można by powiedzieć. Ale no jest to piękne. Jest to piękne jak najbardziej. Zobaczcie przebitki. Czy warto to przyjechać? Można to sobie przyjechać na spacer taki mały, jako jedno z miejsc na trasie jak najbardziej. Można by sobie takiego grilla zrobić, ale tu będzie kusiło, żeby to popływać. No tak jak mówię, jest to nie zalecam. Tutaj kawałeczek wyszedłem do góry i takie widoczki już. Takie widoki. I teraz jest pytanie, czy to jest dobre miejsce, żeby przyjść tutaj w ciepłą pogodę, kiedy jest słońce, gorąco, grilla sobie tu przyjść? Nie do końca, bo za bardzo by kusiło, żeby tu popływać. <laughs> A ten kolor właśnie wody, ten niebieski kolor wody, oczywiście od pięknego nieba będzie odbijało troszeczkę, ale zawdzięczany jest przede wszystkim tym glonom. Pamiętajcie, one są niedobre dla człowieka. To już chyba jeden z najwyższych punktów widokowych na tej trasie. To była taka stroma ścieżka, ale można sobie wyjść tutaj naokoło. Klap, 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 klap. Po prostym prawie. I też tutaj możecie wyjść. Fajne miejsce na kilka zdjęć na Instagrama, <laughs> bo jest pięknie. Na zaczerpnięcie takiego fajnego klimatu dla serducha. I na kolejną, jako przystanek w kolejnym miejscu na trasie. Jeszcze Wam powiem, że mamy Patronite. I na Patronite możecie zobaczyć ciekawe rzeczy, które możecie od nas dostać za takie małe wsparcie. Więc zapraszam Was do zobaczenia kawalerki na kółkach na Patronite. I to być może będzie koniec w tym odcinku, a może pokażemy Wam, gdzie się wybraliśmy dalej.